No i kochani, wiem, że to nie będzie ostatni jeszcze filmik, więc muszę trochę zrezygnować troszeczkę. Będę nagrywał, wiem, że będę nagrywał filmiki już od marca, ale będę miał 18 latek. Nawet. Dobra, też będę nagrywał filmiki, też będę youtuberem. Wiem, że muszę troszeczkę pożegnać z tobą. Ten tytuł, który przeczytaliście, to nie jest żaden clickbait, ani jakieś to. Dobra. To jest... Czy to będzie ostatni filmik? Nie wiemy, ale będę dalej nagrywał. Więc mam 113 subskrybentów i mam prawie 300 filmików, więc jak w 2025 będzie już 300 filmików, w 2025 będę witał nowy roczek. Dobra. Cyfreczki będą ze mnie dumne. I dziewczynki. Okej. No to na razie. Pozdro.